Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie chciałbym wam e, powiedzieć, ile ważą moje króliki. Także co, zaczynając tutaj od samej góry. Jest tutaj oto ta samica czarna. Waży ona ponad pięć i pół kilograma, pięć i sześć kilograma. Ładnie się zapowiada, ona jest jeszcze młoda. A już ma pięć i sześć kilograma, także fajnie. Teraz jest tutaj oto ta z największych królików mojej hodowli, samica ta taka szara, szaro-szyszylowata, coś takiego. E, waży ona pięć i osiem kilograma, także myślę, że do wykotu lub to po wykocie będzie miała sześć kilogramów. E, tutaj jest nowy nabytek pod tą samicą. E, samczyk, e, jakby nowość mojej hodowli. Kto nie oglądał filmu o nim, to zapraszam. E, film na kanale jest. Jak ktoś jest zainteresowany, bo tam opowiadam trochę o nim, to może pooglądać. E, waży on e, niecałe trzy i pół kilograma, trzy i cztery. Dobra, zamkniemy. Przechodzimy teraz tu. Jest tu samica moja wiedeńska niebieska. E, waży ona pięć i siedem kilograma, także jak na wiedeńską niebieską samicę to jest e, duża waga. No ale nie ma zbyt takiego dużego podgardla, nie jest tak też bardzo zapasiona. Po prostu może ma większą budowę lub coś. Tutaj jest samczyk żelazisty na sprzedaż, jest wystawiony na O L X-ie. Waży on e, pięć kilogramów. Co dużo nie opowiadać. Był szczepiony, jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Tutaj samczyk, taki jakby szary, trochę szary, trochę żółty, szaro-żółty. Waży on pięć i jeden kilograma. Też jest na sprzedaż, też był szczepiony. No i przejdziemy do ostatniego królika mojej hodowli. Ta oto żółta samica, która jest tutaj, o dokładnie, waży pięć i pół kilograma, niespełna, bo tam pięć i cztery. Tych młodziaków jeszcze nie ważyłem, dopiero jak je odsadzę, to będą ważone. E, będę, samiec się dobija. E, będę odsadzał właśnie te młode, to znaczy młode zostaną tutaj, a ich matkę odsadzę stąd.
Także taki krótszy odcinek. Powiedziałem wam, ile waży każdy królik w mojej hodowli. Także co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby was nie minął żaden kolejny film. Jeżeli zostawicie jakiś pozytywny komentarz, to ja przypnę serduszko. Jaki spokojny. Także co, trzymajcie się do kolejnego odcinka i cześć!